Kiedy jestem sam, przyjaciele są daleko, daleko ode mnie, ode mnie.
Klacz Koronka cały czas jeszcze poza startboxem. Czekamy na wprowadzenie klaczy do maszyny i startujemy.
Kiedy sobie wspominam dawne, dobre czasy, czuję się jakoś dziwnie. Dzisiaj noc jest czarniejsza. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Gdzie są wszystkie dziewczęta, które kiedyś tak bardzo, tak bardzo kochałem, kochałem? Kto z przyjaciół pamięta, ile razy dla nich przegrałem? Gardle zaschło mi i butelka zupełnie, zupełnie już pusta, już pusta. Nikt do drzwi już dzisiaj nie zastuka. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj
Nieco dłużej to trwa, Koronka cały czas poza maszyną startową.
I konie wystartowały. Po starcie na prowadzeniu jest Nador. Reszta stawki blisko siebie, zamyka stawkę w tej chwili Ulinek, jest tam też Koronka. Nador na prowadzeniu, ale bardzo blisko jest tam Słowacja. Około 1100 metrów pozostało jeszcze do celownika. Stawka blisko siebie, żaden koń nie został w dużym odstępie. Zbliżają się konie do połowy zakrętu. Schowają się teraz za moment za laskiem. Z jednego konia spadł jeździec. Nador i Foxy Noxy na prowadzeniu w tej gonitwie. Nador i Foxy Noxy nadają tempo, za nimi Ulinek przesunął się na trzecią pozycję. I konie już wbiegają na prostą finiszową, 550 metrów do celownika, rozciągają się po całej szerokości toru. Nador, Foxy Noxy, Nador, Foxy Noxy walczą o prowadzenie, jest tam Słowacja, jest tam też Ulinek, 400 metrów już niespełna do celownika. Nador i Foxy Noxy na prowadzeniu w tej gonitwie. Jeździec, jak widzimy, spadł z koronki. Nador, Foxy Noxy, włącza się Głębina. Nador, Foxy Noxy, Głębina, 200 metrów do celownika. Czy Nador utrzyma to tempo? Nador i Foxy Noxy, Głębina nie ustępuje. 100 metrów do celownika. Nador, Foxy Noxy, Głębina, Nador, Nador wygrywa tę gonitwę. Foxy Noxy, Głębina, Słowacja, Ulinek. Dwa konie nie dobiegły do celownika, Karny i Koronka, ale jeźdźcy wstali o własnych siłach, więc wydaje się, że nic poważnego tam się nie stało. Poczekamy teraz, aż komisja techniczna poda nam zatwierdzony wynik gonitwy pierwszej.
Can explain the thunder and rain that there's something in the air.